Witam bardzo serdecznie, Jozzi z tej strony. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali sobie o grze w ataku i obronie na podstawie fragmentów dwóch meczów moich w pierwszej dywizji. Tutaj początek i głupi błąd, bo wszedłem po prostu w obrońcę. I teraz obrona. Fajnie L T przytrzymane, wszystko legit, rozegranie na skrzydło do Neymara. Piękne podanie do Bernardo Silvy, on idzie skrzydłem. Wykorzystuje tutaj ten explosive sprint i piękny wolej Joe Cole'a. Jest bramka na cztery do jednego. I tu pamiętajcie, od razu nie możemy dać przeciwnikowi skorzystać z tego kick-off glitcha, strzał beznadziejny tutaj Kina, ale co do kick-off glitcha, od razu trzeba przyatakować. Włączyć sobie pułapkę offside'ową, o niej jeszcze będę wspominał często, bo wielu ludzi nie wie, jak ją używać, albo w ogóle jej nie używa. Niektórzy nie wiedzą w ogóle, że coś takiego istnieje. Tutaj widzicie, no trochę dałem za łatwo przejść temu Mahrezowi. Zatrzymamy sobie.
Cofniemy do tej akcji i puścimy ją w zwolnionym tempie. O! I tu był taki błąd. Yy, minąłem się Marquinhosem, bo trzymałem przycisk sprintu. Chyba sam przycisk sprintu, nie trzymałem w ogóle L T. I to jest pierwsza sprawa. Później on idzie i Varane. I tutaj trzymałem chyba sprint razem z L T, co też było błędem. I zaraz Wam powiem, co trzeba w takiej sytuacji zrobić. Yy, duży błąd, jaki ludzie popełniają, wciskają naraz sprint i L T, albo w ogóle nie wciskają sprintu, albo w ogóle nie wciskają L T. Yy, generalnie nie możecie równocześnie używać tych dwóch przycisków w polu karnym pod waszą bramką. Gdzieś tam w połowie boiska tak, ale o co chodzi? Ci zawodnicy są dużo mniej stabilni. Sprint użyjcie, żeby dogonić takiego Mahreza na skrzydle, a już jak go namierzycie, trzymajcie L T i wchodźcie po prostu w niego. Wtedy gwarantuję Wam, że Wasz obrońca będzie dużo bardziej stabilny. A jak jesteście pewni, to możecie też użyć przycisku odbioru, ale to wiadomo, w polu karnym jest ryzykowne. Natomiast jak najbardziej poza polem karnym tak, ale też często źle ludzie to używają, bo to spowalnia waszego zawodnika, on się często mija z piłką, jak nie trafia. Lepiej używać tego, tak jak mówiłem, gdy jesteście w stu procentach pewni.
Tu kolejna sytuacja, która kończy się golem dla mnie. Odbiór Bruno Fernandesza w środku pola i Bernardo Silva strzela gola. I co tu zrobiłem dobrze? Presowałem przeciwnika. Może się wcześniejsza akcja nie udała, Neymar stracił piłkę, ale mówiłem też o tym we wcześniejszych filmikach. Ja nie mam w ustawieniach, przynajmniej tych takich zrównoważonych opcji pressing po utracie piłki, robię, robię to ręcznie. Jak widzieliście, zakładam pułapkę offside'ową, czy włączam sobie pressing w szybkich ustawieniach, a co fajnie działa też w tej edycji, stosuję pressing drugiego zawodnika.
I tu idziemy z kontrą, ale się nie udało i widzicie, od razu jest atak, jeszcze na połowie rywala. Powiem Wam tak, tu rywal nie był wymagający, im słabszy rywal, tym bardziej go presujcie. Poczuje presję, straci piłkę, będziecie mieli okazję. I jest kolejna okazja, Joe Cole na skrzydle, dogranie do Keane'a i Keane nie może zmarnować takiej sytuacji. I tutaj meczyk skończył się rage quitem i wynikiem sześć jeden dla mnie. Łatwo poszło, ale w kolejnym meczu będzie trochę trudniej, będzie trochę lepszy rywal, więc będzie trochę więcej też wskazówek na temat gry w obronie. Mały edit, bo dzisiaj nagrywam drugą część tego filmu. Udało się wbić dywizję elitarną, także w przyszłym tygodniu możecie się spodziewać jakichś analiz właśnie z meczów w dywizji elitarnej, czyli na najwyższym poziomie. A teraz skupmy się na tym drugim fragmencie meczu. Tutaj jest strata, idzie kontra Bruno Fernandes, fajne rozegranie na skrzydło do Carrasco. Carrasco łamie, podaje do Bruno, trochę driblingu. No jest strata, ale patrzcie, co jest po stracie. Od razu Bruno zakłada pressing. Tutaj jeszcze próbuję Walkerem przypresować. Tutaj wracam Keanem. Fajnie Carrasco odzyskuje, prostopadła piłka, zagranie do Bernardo. Bernardo traci, ale Neymar odzyskuje i tu nie przeszło mocne podanie. Przeciwnik idzie z kontrą Mahrez. Fajnie ustawiony Marquinhos. I tutaj znowu strata w środku pola. Wiecie, te takie mocne podania są O P w tej edycji. Ja się staram je wykorzystywać, nie zawsze wchodzą. I, i widzicie, tu się udało akurat Alissonem, Marquinhosem. Dosłownie dwa podania i już jesteśmy na połowie przeciwnika w przewadze. Szkoda, że to podanie Bernardo Silvy nie przeszło. Mamy kontrę. I patrzcie, tutaj to, o czym mówiłem. Ja staram się na swojej połowie już bardziej blokować podania. Atakuję dopiero, gdy wiem, że ten striker jest przykryty. I tutaj ładny dribbling Bernardo. Wychodzimy z kontrą. Super rozegranie trójkowe z Fofaną. I wrzutka Carrasco, ale niestety nie udaje się zdobyć bramki. I rzuty rożne, no to mm, mógłbym osobny filmik nagrać, ale ostatnio, o, widzicie, tutaj się Keane machnął, bo za szybko nacisnąłem podanie. Ostatnio raczej je rozgrywam krótko, bo można zarówno fajnie wrzucić tym drugim czy trzecim zawodnikiem po rozegraniu, albo poszukać też strzału. Dobra, i tu w obronie fajnie się ustawiłem Varanem, ale niestety nie udało się odebrać i mało brakowało, a byłaby groźna sytuacja. Na szczęście Alisson wybija na rzut rożny. Przy rzutach rożnych pamiętajcie, prawą gałką trzeba wyjść bramkarzem. Akurat przeciwnik nie zdecydował się na wrzutkę, ale to nas chroni przed właśnie takim zagraniem na krótki słupek. Tutaj ładnie Bruno odzyskuje piłkę.
Od razu jest atak, blokujemy podanie do strikera, niestety przeszło, ale od razu przełączamy się na stopera i odzyskujemy piłkę. I to jest właśnie taki moment, stoperem trzeba się zawsze na niego przełączyć, jak jest podanie do strikera, ale trzeba ocenić, czy mamy szansę na ten atak, czy lepiej się trochę wycofać i poczekać, co zrobi przeciwnik. Tutaj akurat ładnie nas przedryblował, przeszedł tym Fodenem. I patrzcie, wrzutka, ja wychodzę głęboko. Nie do końca dobrze, bo tam był lewonożny zawodnik, mógł wkręcić, co też w tych edycjach jest, jest do zrobienia, ale no, udało nam się i pamiętajcie, lepiej jest wyjść nawet trochę dalej niż w ogóle nic nie robić, bo podanie, dośrodkowanie na krótki słupek i zazwyczaj jeśli przeciwnik ma tam jakiegoś wysokiego stopera typu właśnie Marquinhosa, Varana, to może się skończyć bramką. I tutaj patrzcie, jaką pracę Fofana wy-, wykonuje. Najpierw blokował podanie, dopiero potem podszedł. Tutaj patrzcie, przełączam się na tych środkowych i fajnie udało się Fernandeszem odzyskać piłkę. Długa piłka Carrasco, ale taka dzida. No ten mecz trochę grałem już, wiecie, wynik pewny w miarę, znaczy pewny, no nie, nie jest to pewny wynik, ale taki, gdzie trzeba się skupić na obronie i raczej bazować na kontrach, zwłaszcza że przeciwnik atakował. Troszkę tutaj się wylałem tym Walkerem, ale Varane wraca i naprawia błąd. Rozegranie na skrzydło do Carrasco, mocna piłka do środka, która niestety nie przeszła do Bernardo Silvy. No ale patrzcie, od razu zamieniać zawodników, to jest bardzo ważne. Duży błąd, jaki ludzie popełniają, zwłaszcza w obronie. Cały czas sterują jednym zawodnikiem, on się męczy, próbują nim wracać gdzieś tam ze środka pola. O, to jest bardzo dobre zagranie. To, co zrobiłem tutaj, widzieliście, w tej akcji skończyło się golem Neymara. Często tego używam, we wcześniejszych fifach też stosowałem. To, co zrobił Carrasco z Walkerem, czyli Walker podaje do Carrasco, Carrasco mu wycofuje, przeciwnik wychodzi obrońcą, my to widzimy, Carrasco urywa się skrzydłem i dajemy mu długą piłkę, czasem mocną długą piłkę. I wtedy mamy duże szanse, jeśli ta piłka przejdzie na fajną akcję. No i znowu świetne podanie do Neymara, długa piłka, ale niestety ten lob był nie do końca dobry, nie udało się strzelić bramki. No tutaj bardziej fineska by pasowała, zejście na prawą nogę, złamanie lekkie do środka i strzał w kierunku długiego słupka bramkarza. I patrzcie, przegrywa przeciwnik trzy zero, ja cały czas presuję, Carrasco zablokowany. To jest to, o czym mówiłem w poprzednim materiale o błędach do naprawy. Nie możecie sobie odpuścić, cały czas atak musi być koniecznie, nawet jak jest osiemdziesiąta pierwsza minuta, wynik pewny. Nie bawcie się, bo to może was zgubić naprawdę łatwo.
Wiecie, o co chodzi. To momentum, które jest taką tajemnicą Poliszynela, może istnieje, może nie, ale nawet niekoniecznie to momentum, właśnie to, że wy się jesteście już odprężeni, zrelaksowani i myśleliście, że wygracie, a wasz przeciwnik po prostu stawia wszystko na jednym szale, tryharduje, atakuje. No tutaj akurat głupia zabawa Bernardo Silvą yy, i strata, ale patrzcie, jak Neymar fajnie poszedł skrzydłem, dograł do środka, Keane i mogło być już cztery do zera. No i wasz przeciwnik właśnie się spina, a wy się rozluźniacie i to jest najczęstszy problem. To niekoniecznie jest jakieś momentum, to po prostu chodzi o ten mindset. I w drugą stronę tak samo to działa. Możecie przegrywać nawet trzy zero i jest sześćdziesiąta, siedemdziesiąta minuta. Jak wczoraj, jeszcze tutaj zmarnowana sytuacja Carrasco, jak wczoraj dobijałem tą elitę, to miałem kilka takich właśnie meczów, że przegrywałem czy remisowałem, ale tak po prostu nadrabiałem tym mindsetem, cały czas atakowałem przeciwnika, że kończyło się właśnie zwycięstwem dla mnie. Często przeciwnik wychodził po takim golu, nawet jak widział jeden remis, zrobiłem z cztery zero na cztery cztery. Była sześćdziesiąta minuta, gościu wyszedł, bo widział, że może się to źle dla niego skończyć. Dlatego mm, pamiętajcie o tych wskazówkach. Jakbyście mieli jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o mm, łapce w górę, jeśli podobał Wam się film. Zostawcie też dzwoneczek, <laughs> subika z dzwoneczkiem. Pozdrawiam, cześć.